Zadbaj o zdrowie i kondycję. Wybierz sklep kfd.pl.
Relacja.
Kinga Szweda, fitness sylwetkowe do 100, powyżej 168 cm, niekwestionowana królowa wybiegu, Open. Kinga, debiuty, fantastyczne wyjście. Widzę, że jesteś uradowana, spełniona. Czy cieszysz się z tego?
Tak, bardzo się cieszę. Witam wszystkich bardzo serdecznie przede wszystkim. Bardzo się cieszę, naprawdę się tego nie spodziewałam. Tak naprawdę przygotowywałam formę tylko i wyłącznie na debiuty, a kolejne starty w Bytowie, w Pucku, no i teraz dzisiaj tutaj na Mistrzostwach Polski to tak było, że tak powiem, poszłam za ciosem po debiutach. No tym bardziej jestem szczęśliwa, naprawdę.
No, Kinga, widać to po twojej formie, że poszłaś za ciosem. Najbliższy plan to co? Powołanie do kadry i start w Mołdawii na Mistrzostwach Europy?
No nie wiem, czy dostanę powołanie do kadry. Ja nie mam pojęcia, <laughs> naprawdę.
Ty nie mów, że nie wiesz, bo ty powinnaś się z tym liczyć, że trenerka może kadry cię powołać. Po to się buduje tą formę, po to masz ten wygląd. Jesteś piękną kobietą, więc no, dalej rozsiewaj, że Polki najpiękniejsze kobiety na świecie. Może dzięki tobie, czy tam Hani Garboś, zmienimy dominację Rosjanek, Czeszek, które w te ostatnimi laty tylko one królują, a nasze dziewczyny no jakby troszeczkę tak od jakiegoś roku, dwóch uległy, więc no w was dziewczyny cała nadzieja.
No tym bardziej dziękuję za te miłe słowa. Natomiast no nie wiem jak to będzie, zobaczymy. Nie mam pojęcia, naprawdę.
Ja mogę zapytać, kim ty jesteś z zawodu?
Policjantką.
Policjantką? I masz czas, godzenie pracy zawodowej, no bo to jest służba jednak, z trenowaniem i z przygotowywaniem się do startów?
No jest to bardzo trudne naprawdę, no ale no jak widać znajduję ten czas.
No tutaj się by chyba należały podziękowania komendantowi twojemu za to, że ci jakoś, nie wiem, no czy policja ci jakoś wspomaga, masz więcej trochę wolnego czasu i nie wiem, jakoś masz zmiany ustawiane?
Znaczy może więcej wolnego czasu nie mam, akurat pracuję na takim stanowisku, gdzie faktycznie pracuję w większości w godzinach rannych, dlatego mam ten czas. Natomiast no faktycznie no nie robi mi żadnych problemów pan komendant, bardzo mu za to dziękuję. Także no ten czas jest, no nie mam go dużo, tak naprawdę oprócz treningu i pracy, no to nie mam czasu na nic innego już, nie?
To naszym internautom pozostaje tylko się cieszyć, że mamy takie piękne policjantki. Gratulujemy ci zwycięstwa i życzymy dalszych sukcesów na scenie fitness sylwetkowego. Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję serdecznie.